Dubaj stał się międzynarodową stolicą kryptowalut. Czterech początkujących inwestorów wyrusza w podróż, która na zawsze zmieni ich życie. Poznajcie Adama, Marko, Marcina oraz Łukasza. Spędzą oni dwa tygodnie na intensywnej nauce pod okiem ekspertów, by zmierzyć się o nagrodę dziesięć tysięcy dolarów lub wrócić z niczym. Seria startuje już dziesiątego listopada. Dołącz do nas i śledź losy Arenowiczów w pełnym adrenaliny Dubaju. Zostaw subskrypcję, aby nie przegapić żadnego odcinka. Seria startuje już dziesiątego listopada.